Warto zapamiętać nazwę tego wózka. Euforia. Super jakość i atrakcyjna cena. Sami sprawdźcie na wozek.shop. Wasza Euforia może być cała z ekoskóry i materiału wodoodpornego albo z samego materiału wodoodpornego. Nieźle. Ale to nie koniec Waszych trudnych wyborów. Możecie zdecydować się na biały, normalny stelaż albo na metalizowany, chropowaty stelaż. Jest bardzo oryginalny, mało wózków go ma. Zapamiętajcie, Euforia. Na pewno zainteresuje Was amortyzacja. Tutaj mamy podwójną, przy kołach i na stelażu. Zobaczcie, jak fajnie działa. Kolejny powód, dla którego warto kupić ten wózek, to fajny plecak, a w nim folia przeciwdeszczowa i moskitiera, pompka do kół i mówki. Euforia cały czas nas zaskakuje. Zobaczcie, jak fajnie możemy regulować barierkę w spacerówce. Zobaczcie, jak wysoko jest podniesiona rączka. Uważam, że ten wózek jest idealny dla wyższych osób. Ten wózek możecie kupić w różnych kombinacjach. Z fotelikiem, bez fotelika, 2 w jednym, 3 w jednym, samą gondolę. Sami zobaczcie na wozek.shop, a tam same wózki i nic więcej.